Siemanko, jest to druga część z...
Z naszych 6 unboxingów sprzętów AGD.
Dokładnie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy.
Okej, widzę ekspres, Krups.
Nespresso.
Super, no zobaczymy, wygląda jak nieodebrana paczka.
Dobra, otwieramy go. Ja biorę ekspres.
O!
O kurde, no już może nie działać. Generalnie, słuchajcie, ekspres wygląda jak nowy. Nie wiem, jak się go składa. Zobaczcie.
A tutaj widzę, że chyba był używany, bo taki trochę brudny jest.
Jest. Udało się.
Tak, mamy to.
Tu się filiżankę daje, ale to jest chyba na odwrót, kochanie.
Na pewno.
No tak. Xiaomi Vacuum Cleaner, który wraca do nas nieskończoną ilość razy. Tego też względu, że słabo ssie. Jest to wersja EU, słaba moc.
Ultra wet.
Ultra Tec.
Może być!
3 in 1.
To są jakieś śniadaniowe worki.
To jest odkurzacz.
Kurzacz?
To jest odkurzacz próżniowy do pakowania żywności.
Tak, tak.
Dokładnie tak, ale wygląda na cały. Emerio! I pewnie nie będzie grzał. Nawet nie będziemy go otwierać chyba.
Dobra, to sprawdzimy sobie potem.
Dehumidifier, czyli odświeżacz powietrza.
Fajny.
Działa. Znaczy, nie wiem, czy działa, ale jest. Widzę coś bardzo ciekawego.
Czajnik! <laughs> Co myślałeś? Dobra, to ja sobie otworzę, zobaczę.
O, w ten sposób.
Ja to jednak umiem otwierać.
2 złote mniej. Uszkodziła karton.
Dobra, mamy. Jest czajnik, porcelanowy, elektryczny czajnik. Bardzo rzadko spotykany, ale elegancki, bardzo ciężki. O!
Widzę Smart Toaster Proficare. Odkurzacz ręczny. Jak go wyjmę, to pewnie go nie złożę, ale to jest standard.
A few moments later.
Jest!
Ręczny odkurzacz bardzo często jest ułamane i chyba tutaj też mocowanie pojemnika, czyli automatycznie mamy odpad.
Czyli
Tutaj powinien być taki cyngielek i jest zepsuty. Dramat.
mamy Krupsa, czyli jajowar.
O, tego słowa mi brakowało.
Zobaczymy, jak wygląda. Widzę, że jest używana.
Wygląda sensownie.
Dalej, mamy biperka.
Malutka szatkownica do sałaty. Jest bardzo malutka.
Jest fajna. Nie USB się ładuje.
Może jest naładowana, sprawdź.
Zobacz. No nie jest.
Mam coś ciekawego z Severina. Frytkownica, beztłuszczowa najprawdopodobniej. Że jak będzie sprawna, to ją zostawimy. Widzę, że jest używana, chyba. Sam jeszcze nie widziałem, więc otwórzmy.
Fajnie, ma...
Ej, nie, jest karton. Ej, nowa frytkownica.
Nowa? Taka maleńka.
A ja myślałem, że jest używana. A to nie jest tylko do frytek, to jest do cebuli, do chleba, do ryby.
W domu. O, znów, to jest krajelnica do chleba.
Krajelnica, krajalnica do chleba. Obstawiamy, czy będzie sprawna. Ej, ta wygląda na nową.
W ogóle tak, spakowana jest tak, jakby była ten.
Ja nie wiem, czy my w ogóle chcemy ją wypakowywać.
Zaparzacz do kawy. Widać, że jest nowy. Nie ma na nim żadnych śladów użytkowania.
Krups Smart Light Toaster, ale nie jest taki zwykły, dlatego że już wam pokazuję. Patrzcie, Specialist.
Ma świąteczną taśmę Amazona.
Na pewno będzie uszkodzony, bo jak jest coś napisane po niemiecku, a po niemiecku nic nie brzmi dobrze. Połamany!
Tutaj roztrzaskany.
Ej, lekko połamany jest tylko leciutko. Patrzcie, to jest jego jedyny mankament, bo jest nowy, jest smart. Nie wiem, co to oznacza, ale jest smart.
Dobra, no to mamy ostatnią rzecz w tym kartonie. O, ciężkie.
Ale przed otworzeniem tego pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, bo niebawem kolejny odcinek.
Opiekacz, który ma trzy płatki.
Ciemne tacki, nakładki.
Tak.
Ja wiem, jak one są spakowane, bo mieliśmy już takich parę. Niemiec był przerażony. O, faktycznie, połamane.
Tutaj są plastiki urwane te, dlatego to się nie trzyma. Ale ogólnie jest nowy. Dziękuję wam, kochani, to był drugi box naszego sprzętu AGD. Już za chwilę otworzymy trzeci, więc dajcie łapkę w górę, dzwoneczek i zaobserwujcie ten kanał. Pa, pa!
Hejo!